Cześć, z tej strony Iga i dzisiaj witam się z Wami z Zielonych Winograd. Znajdujemy się na osiedlu Kosmonautów, bo właśnie tu znajduje się nasze mieszkanie. Czwarte piętro, mieszkanie do remontu. Zapraszam. Mieszkanie czterdzieści siedem metrów kwadratowych. Piwnica powyżej trzech metrów kwadratowych, łącznie pięćdziesiąt przecinek sześć metra kwadratowego. Sypialnia dwanaście metrów kwadratowych. Druga mniejsza sypialnia około siedmiu metrów kwadratowych. Ustawna kuchnia, którą możesz połączyć z mniejszą sypialnią. Główny pokój piętnaście przecinek dwa metra kwadratowego. Strona zachodnia, dużo przestrzeni do wykorzystania, no i dodatkowo wyjście na balkon. Jeżeli szukasz mieszkania w super lokalizacji, z potencjałem, no i z takim widokiem, zapraszam.